Ogłosił chęć startu w wyborach do Europarlamentu, ale po namyśle zrezygnował z tego planu. Krzysztof zapowiada, że przy najbliższej okazji będzie ponownie ubiegać się o urząd prezydenta Polski.
Moje miasto to Białystok.
Opowieść o człowieku, który zdobył popularność dzięki kandydowaniu na prezydenta Białegostoku.
A moje życie to Białystok. A moja miłość to... A moje miasto to Białystok.
Dowiecie się już za chwilę w sprawie dla reportera w nowej odsłonie telewizji osobistej.
A moje życie to Białystok.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Najserdeczniej witam Państwa i wyznać muszę na wstępie.